Garmin Nuvi sześćset sześćdziesiąt to przedstawiciel linii odbiorników z ekranem panoramicznym cztery i trzy dziesiąte cala. Na poszerzonym ekranie lepiej widać mapę. Znalazło się tu też miejsce na przycisk odtwarzacza M P trzy. Nuvi sześćset sześćdziesiąt oferowany jest z mapą Europy, a dodatkowo może zawierać także dokładniejszą mapę Polski. Jak we wszystkich modelach Nuvi, dostęp do wszystkich opcji jest bardzo prosty. Wyboru celu podróży możemy dokonać na wiele sposobów, na przykład wskazując go na mapie lub wybierając z listy punktów użytkowych. Jedną z ciekawszych możliwości Nuvi sześćset sześćdziesiąt jest funkcja zestawu głośno mówiącego Bluetooth. Pozwala ona nie tylko na bezpieczną rozmowę podczas jazdy, ale i na wygodne wpisywanie i czytanie S M S-ów oraz korzystanie z książki telefonicznej. Na drogach Europy Zachodniej możemy też korzystać z komunikatów o korkach i innych utrudnieniach na trasie, zwanych T M C. Kabel zasilający, podpinany do uchwytu, a nie do urządzenia, upraszcza montaż Nuvi sześćset sześćdziesiąt w samochodzie.
Jedź pięćset pięćdziesiąt metrów, potem skręć w prawo.